Superfoody na świecie rozwijają się w tempie około 20% rocznie w tej chwili, a ich całkowita wartość na świecie szacuje się na 250 miliardów dolarów. Jest to gigantyczny rynek, który bardzo szybko rośnie. Rynki największe to Stany Zjednoczone, Niemcy, Chiny. W Polsce sytuacja z rynkiem superfoodów jest nieco inna. Myśmy zbadali zrobiliśmy dosyć duże badania w zeszłym roku, jeżeli chodzi o rynek superfoodów w Polsce i przebadaliśmy bariery, dlaczego ten rynek nie rozwija się tak, jakbyśmy sobie tego życzyli. Zidentyfikowaliśmy kilka barier, z których podstawową była cena z punktu widzenia znajomości produktu. Superfoody w Polsce są mało znane, nikt nie wie, co to jest baobab, nikt nie wie, do czego używać kamu kamu czy moringę, więc sprzedawanie superfoodów w dużych opakowaniach, w cenach półkowych w granicach 30, 40, 50 zł nawet, no, powoduje to, że one rzeczywiście są kierowane póki co do bardzo niszowego rynku, do bardzo wyedukowanego klienta, których tak naprawdę w Polsce jest mało. Stąd też nasza strategia troszkę odróżnienia się od konkurencji, od rynku i zlikwidowanie tych barier. Polacy nie wiedzą, w jaki sposób używać superfoodów, nie wiedzą, czym są superfoody, nie wiedzą, co to jest moringa, nie wiedzą, co to jest lukuma. Troszkę już wiedzą, co to są jagody goji czy chia, tak bardzo w Polsce popularna, ale rzeczywiście tak jest, że masowy odbiorca, tak, który chciałby dodać troszkę zdrowia do swojej diety, nie wie, w jaki sposób tych produktów używać. Stąd też nasza kampania, która rusza jesienią, będziemy uczyli Polaków gotować z superfoodami, będziemy mówili, jakich produktów używać, jak je łączyć ze sobą, tak, w prosty sposób. Nie będziemy robili rewolucji. Nie chcemy żadnej rewolucji w polskiej diecie. Polacy są bardzo tradycyjni, jeżeli chodzi o kuchnię, o dietę i my to bardzo szanujemy. Natomiast z drugiej strony chcą odżywiać się zdrowo, chcą dodać sobie tę szczyptę zdrowia, tak? Więc nasza strategia dodania łyżeczki wartości odżywczych na co dzień to jest właśnie odpowiedź na te oczekiwania.